Dzisiaj spróbuję przeżyć na bezludnej wyspie bez ani jednego grosza. Do dyspozycji mam tylko kilka starych, zepsutych maszyn oraz mały most łączący moją wyspę z portem, gdzie mogę sprzedawać moje plony. Naszym pierwszym zadaniem będzie zbudowanie lepszego mostu między dwoma wyspami, by móc przejechać tam traktorem, a nie tylko taczką. Most na przykład umożliwi nam szybszą sprzedaż zboża, ale również da nam możliwość uprawy większej ilości ziemi. Najpierw zrobiłem rekonesans, co mam w tych stodołach, a tutaj normalnie wóz z krową, ale kozak. Coś, co mnie bardzo uradowało, to jest to, że mamy traktor. To jest naprawdę wielka pomoc, że rękami nie będę musiał tej ziemi orać, więc jest fajnie, a dodatkowo mamy go na fulla zatankowanego. Już ogólnie miałem iść orać ziemię, żeby stworzyć sobie nowe pole na swoim gospodarstwie, ale sobie przypomniałem, no tak, przecież mam krowy i oborę, a trzeba je czymś nakarmić, więc stwierdziłem, że najpierw skoszę trawę i dam trochę dla naszych krówek. Ogólnie robota wydała się bardzo przyjemna, bo ta kosiarka naprawdę fajnie działa, plus później zebrałem sobie to wszystko łopatą, wsadziłem na taczkę i wysypałem prosto dla krówek i miały już co po prostu jeść. A chcecie dawać fajne jedzonko dla swoich krówek, to polecam wam portal Eneba, bo tutaj znajdziecie naprawdę tanio, tanio gierki najróżniejsze, taniej niż na Steamie i sklepie i te wszystkie zaoszczędzone pieniądze możecie na przykład wydać na jedzonko dla krówek. Bardzo polecam. Polecam też również kategorię symulatory, gdzie znajdziecie najróżniejsze symulatory do zakupu i wojskowe, i terenowe, i samochodowe, i farmingowe. Normalnie wszystko. Kupujcie tam. Ruszyła więc orka oporowo na mojej wyspie. Ogólnie chciałem jak najwięcej tego terenu zagarnąć do siebie, żeby zebrać jak najwięcej plonów, więc normalnie aż po zboczu orałem. Były czasem takie momenty, że normalnie spadałem, a mój ciągnik prawie wpadł do wody, ale na szczęście się wyratowałem. W końcu po dobrych, dobrych godzinach gry udało mi się zaorać całe te pole i wam powiem, że naprawdę, naprawdę duży kawałek ziemi udało mi się uzyskać. No i stwierdziłem, że trzeba coś tam też zasiać. I postawiłem na rzepak. Jedni powiedzą, że dobrze, drudzy powiedzą, że źle. No osobiście uważam, że tak, słomy nigdzie nie sprzedam, nie mam do tego sprzętu. Rzepak dobrze cenowo stoi, no oczywiście mniej sypie, więc też mniej kursów tą taczką będę musiał zrobić. Bo chciałbym wam tylko przypomnieć, że ja nie mogę przejechać traktorem przez ten most, bo jest za wąski, mogę wozić tam zboże na skup tylko taczką, a w taczce się o wiele mniej mieści, więc no trochę sobie powożę do tego skupu. Teraz tylko spanko, spanko, spanko i czekamy, aż zboże nam urośnie. Tylko nie przewidziałem jednej bardzo ważnej rzeczy, a jest to to, że za każdy dzień pobiera nam chyba 277 euro za utrzymanie ziemi, czyli takie jakby podatki i boję się, że to mnie po prostu zeżre do żniw, że na żniwa sobie zrobię takie długi, że nie uda mi się ich później zbiorami spłacić, ale trzymam kciuki, że plony nam dobrze wyrosną. Choć bez nawozu i bez niczego, ale nam wyrosną. Zboże dojrzało i było już totalnie suche, więc mogłem je bez problemu skosić. Rzepak ładnie, ładnie szedł, elegancko. Nie wiem, ile sypał, bo nie miałem włączonego chudu, więc nie wiem, ile było w zbiorniku, ale szło elegancko, ale nawet pies na tej wyspie chciał skończyć żywot i chciał popełnić samobójstwo, wpadając w kombajn. Ale na szczęście nie udało mu się i będzie musiał siedzieć tutaj ze mną przez wszystkie czasy. Ja sobie koszę dalej.
Zaskoczyły mnie trochę nierówności terenowe na tej wyspie, bo normalnie zaryłem headrem całą kosą o tą ziemię totalnie. I muszę chyba jakoś wyżej podnosić ten header albo jakoś boczkiem sobie podjechać. Ej, bo nie przewidziałem jednej rzeczy, normalnie jak kosiłem, to mój kombajn zaczął spadać z tego zbocza i chyba za mocno zaorałem przy tym brzegu. No ale sobie <laughs> będę musiał jakoś z tym poradzić, ale normalnie mój kombajn zsuwa się z tego zbocza i koszę mega nierówno, ale mam nadzieję, że później uda się to wszystko <laughs> jednak skosić. Masakra, driftuję jak w Tokyo Drift normalnie. Na końcu, żeby w ogóle skosić te zboże, to musiałem wykorzystać takiego buga, który jest w farmingu, że ciągle podnosisz i opuszczasz header i on delikatnie na sekundę podchodzi do góry i to spowodowało, że mogłem podjechać pod tą bardzo wysoką górę, bo naprawdę mega ciężko się te zboże kosiło. Myślę, podjadę sobie pod mościk, zobaczę, może uda mi się przejechać, ale tak popatrzyłem, aha, na pewno nie. Przynajmniej sobie podjadę bliżej, żeby tą taczką mi szybciej manewrować przez ten mościk. No to będziemy te zboże po prostu przerzucać. No i chwila prawdy, zobaczymy, czy starczy mi tego ziarna z rzepaku, żeby opłacić te 2,5 tysiąca straty, jakie zrobiły na nas podatki. Syp, maleńka syp. Mam nadzieję, że będzie z tego kilka taczek i będę mógł spłacić całe straty, a dodatkowo jeszcze dostać te po prostu 1000 euro, żeby zbudować sobie prosty most. Ej, czekaj, ale to nie jest cała taczka, to oznacza, że w ogóle dostałem chyba... Oh my god, dostałem tylko nie całą taczkę z tego zbiornika rzepaku. Ja pitole, ale mi mało sypnęło. Ale słaby zysk, ja cię kręcę, dobra. To nie wiem, czy czasami będzie mi potrzebny ten most, jak ja tylko jedną taczkę zysku dostaję. Ja pitole, masakra. Aby to starczyło, żeby opłacić te 2,5 tysiąca straty, bo jak nie, to jesteśmy po prostu w czarnej dziurze. Kurczę, mam pewne problemy, żeby wysypać tą taczkę, ale czekajcie, może się cofnę, może tutaj się uda. Okej, czekaj, sprawdźmy tutaj. O, tutaj elegancko wysypuje nam i czekajcie, zobaczmy. Leci, leci ten wskaźnik pieniędzy do góry, leci, leci, może i będzie na plus, będzie na plus, nie, tylko minus 400, masakra. Ogólnie przypłynął właściciel skupu odebrać właśnie moje zboże, które aktualnie wysypałem i on mi powiedział, że mogę się z nim umówić na pewną umowę, że teraz daje mi 10 tysięcy, ale w przyszłe żniwa, jak znowu przywożę zboże, to muszę mu to wszystko oddać, bo inaczej zabiera mi własność całej wyspy, a no tego bym nie chciał. No i oczywiście zgodziłem się, bo ta oferta jest dla mnie ostatnim ratunkiem, więc muszę teraz wybudować most. Pamiętajcie, że każda łapka w górę to większa szansa, że kolejny odcinek z wyspy się pojawi, ale subskrypcja też pozwoli ci nie zapomnieć o żadnym odcinku z wyspy Farming Simulator. Ale zadam wam pytanie, czy uda mi się w przyszłym odcinku wybudować most i nie zbankrutować?